Hej, dzisiaj um, dzisiaj jest niedziela i sorry za, że, że nie nagrałem part trzy z tego, wiecie, to coś podobnego do tego. E, co to było? Nie pamiętam. W ogóle teraz jem rogalika, bo moja mama zrobiła. Ona lubi piec. Mhm. Mm. Trochę pachnie kolą. Mm. A to na serio pachnie kolą. Jak kupicie, to możecie poczuć, bo ja nie wiem, czy to... Bo oni to robią, ale... To pachnie kolą. Wczoraj byłam w Mileniu i sobie kupiłam wiosnę jakby pandy na pryszcze. Będzie part, part dwa. Dobra, ja będę chciała się ubierać, czekajcie. Nie wiem, czy mama wzięła telefon Nokia, bo wiecie, co takie. No, a to właśnie, nie wiem, czy ona wzięła, bo ja chcę zadzwonić do niej, bo też kupiłam wczoraj, znacie chyba z TikToka, to wiecie, albo może nie macie TikToka. I patrzcie, to jest taka spódniczka fajna na niedzielę. Wiecie, możecie sobie kupić takie. Jeszcze jest do tego taki top. Nie wiem. Dobra, może nie teraz się ubierajmy. Jest w ogóle ósma dwadzieścia sześć. Dobra. Ale nie wiem, co ja <laughs> robię. O Boże. Dobra, może sobie wezmę Carmex. Sobie, albo nie, nie Carmex. No.